No, zrobiłem sobie pułapkę. Może ktoś się da nabrać. Zobaczymy. Jej, udało się! Jej! Cześć wszystkim, z tej strony Kubica123 i zapraszam Was do obejrzenia mojego poradnika, jak zbudować epicki domek w Minecraft. Zapraszam. Okej, więc zaczynamy. Wziąłem sobie troszeczkę kobla i będę budował domek. Zobaczcie, tutaj teraz tutaj zbudujemy i zbuduję tutaj. Patrzcie, tak? Tak i zobaczcie. O, o, jeszcze tutaj, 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 jej! O, klocki się mi tu stawiają, patrzcie. I tutaj, tutaj robicie. O, macie, zobaczcie. Patrzcie, jaki ładny domek, patrzcie, jaki ładny. Zobaczcie. I powiem wam, że ten domek mi się bardzo podoba. Ja nie wiem jak wam, możecie napisać, jak wam się podoba. Bo jest bardzo ładny, prawda? Możecie napisać. Teraz zrobimy sobie ten daszek taki bardzo ładny. Proszę zobaczcie, zobaczcie, tutaj taki dasek, patrzcie, taki duży dasek, zobaczcie. O, o, jest dasek. O, jeszcze tutaj, jeszcze. O, patrzcie. Jest i to jest mój domek. Że tylko zrobimy sobie tutaj ten, wyłożymy crafting, położymy crafting table i tutaj położę crafting table i zrobię z tego crafting table, zrobię drzwi. Tak, i zrobię drzwi. I tutaj je zamontuję tak ładnie. Patrzcie, o, proszę, zobaczcie. I to jest epicki mój domek. Proszę. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Wielkie dzięki. No, w końcu sobie przyszłem ze szkoły i ten. Ja sobie dzisiaj pogram w Minecrafta, bo przyszłem ze szkoły i chciałem sobie dzisiaj bardzo pograć w Minecrafta. W szkole myślałem, jaki domek sobie zbuduję. No i chciałem sobie tak pomyślałem, że sobie domek dzisiaj zbuduję. Kurczę, dostałem się w szkole szóstkę i jestem bardzo zadowolony. Bardzo. Mama mi mnie pochwaliła i powiedziała, że mogę sobie pograć trochę w Minecrafta. Ja się cieszę, bo bardzo lubię Minecrafta i sobie dzisiaj zbuduję domek. Bardzo ładny domek. W szkole już mówiłem, sobie narysowałem plan i mam domek. Mi się na lekcji nudziło i rysowałem domek. Tak. I dzisiaj sobie go zbuduję, ten domek. No dokładnie. I co? Będzie fajnie, no bo zbuduję sobie domek i będzie spoko. Będzie spoko sobie. Tutaj teraz sobie ten pozbieram i sobie dobrze. Ja sobie puszczę muzyczkę i będę se grał.
No, sobie trochę posłucham muzyczki i będzie spoko. No dobra, to ja sobie buduję dalej. Jestem lepszy od No Life'a, na pewno mi się uda to przeskoczyć. Skaczę! <laughs> Nie udało się, nie! Głupi klocek! O, można sobie kupić VIP-a. Pójdę do mamy, żeby mi dała pieniądze i sobie wyślę SMS-a na VIP-a. O, a jest super... O, nawet jest super VIP! Kupię sobie go. Ja idę po mamę na pieniądze i zaraz sobie wyślę. I wyślę, będę miał VIP-a, będę koksił. No, już jest 21. Mama mi już każe iść spać. Ale ja muszę grać, muszę grać. Mamo, jeszcze 5 minut, proszę cię. Mama już mi każe iść spać, ale ja muszę grać, bo muszę nabijać levele, muszę grać. Gram już od 8 rano. Jeszcze nie byłem nigdzie. Już nie mam siły. Ale muszę grać. Ale mama mi cały czas mówi, żebym szedł. Ale ja muszę grać. Mamo, spokojnie, jeszcze trochę. Już, dobra. Proszę cię, jeszcze trochę. Jeszcze trochę, mama. Level muszę expić. Level się sam się nie nabija się. Trzy level. Kurczę, gram od rana. Ale dzisiaj jeszcze skończę tutaj grać. Zbuduję sobie moją wyspę. Cześć wszystkim, z tej strony Minecraft Kubica i chcę wam dzisiaj ogłosić bardzo ważną rzecz. Wybiło mi właśnie na moim kanale 4 widzów i jestem bardzo zadowolony. I z tej okazji chcę wam dać do rozdania moje Minecraft Premium, pasy do mojego konta Premium. Tak, co musicie zrobić, aby wziąć udział w tym konkursie? Musicie napisać komentarz biorę udział i musicie również dać łapkę w górę i zostawić subskrypcję, bo jak nie dacie suba, wiecie o co chodzi, to ja nie dam wam tego konta, bo musicie dać suba, rozumiecie? Tak. I chcę wam powiedzieć, że ten 4 widzów, jestem bardzo fajnie, się cieszę, że jesteście ze mną, ale już pewnie niedługo będę zarabiał pieniądze z partnerstwa na YouTube i jestem zadowolony, bo będę mógł zarabiać i dlatego nagrywam, bo chcę zarabiać, żeby być kiedyś takim jak SKKF, Minecraft Blow, czy też nie wiem, może Mandzio, Rezi, no nie wiem, ale wiecie jak to jest, chcę być jak oni kiedyś. No dobrze, to co? Cześć! Daj suba.
Pogram sobie dzisiaj trochę w Survival Games. O, jest skrzynka. O, chwilę, dostałem SMS-a i odczytam go i woła mnie. Mam, za chwilę wrócę. Idę po picie. No, już wracam. No jestem już. Co się stało? Czemu z areny mnie wyrzuciło? Dobrze. Sobie buduję domek. Chcę zacząć grać w Minecrafta. Tylko nie wiem jak zrobić deski. Skąd wziąć deski? Muszę zobaczyć na Minecrafta. Skąd mam wziąć deski? O, już zobaczyłem. Deski robi się z drzewa. Tylko gdzie są drzewa? Jestem ogarnięty i umiem wszystko w Minecrafcie, tylko zapomniałem, jak się robi deski. Nie wiem, gdzie są drzewa. Okej, może poproszę admina, może mi da opa, bo jestem w końcu ogarnięty. Admin, daj mi opa. Jestem ogarnięty. Admin, daj opa.
Daj mi rękę, tato, już na dworze ciemno, a ja się nie boję, bo ty idziesz ze mną.
Please. Jestem ogar. Daj opa.
Nawet nocnych strachów nic sobie nie robię. Strachy uciekają, gdy jestem przy tobie.
Mogę opa.
Tato, tato, jak to dobrze, że jesteś zawsze blisko i że kochasz mnie.
Dostałem mutę. Kurde. Idę na inny serwer.